Katarzyna Szymon, polska stygmatyczka, ostrzega i prosi kapłanów i wiernych dotyczące sposobu przyjmowania Komunii Świętej. Fragment ekstazy ze stycznia 1985 roku, mówi Najświętsza Maryja Panna. Upadajcie na kolana, zginajcie kolana, bo dużo przyjmuje na stojąco. Bardzo dużo jest stojąco. Kapłani będą bardzo cierpieć. I będą się palić palce te dwa, że źle trzymał ciało mego syna. Nie spalą się, będą bardzo palące, będą trzepać ręką, ale się nie spalą palce. Podaję ciało mego syna i krew najświętszą. Za co mają mego syna? Mój syn się zapyta, za co mnie mieliście? Coście tylko czynili? Coście uważali, czy jest Bogiem? I tylko na tym jednym będzie strasznie odpowiadać na sądzie Bożym. Kto się nie nawróci, będzie bardzo cierpiał. I nie będzie skończony czyściec. Długie lata, bardzo długie lata będzie w czyśćcu gorącym, jeśli się świat nie nawróci do wiary. I te wielkie pijaki, którzy piją wódkę, będą w wielkim czyśćcu. Będą w takim czyśćcu, w którym jest dużo pijaków. Dużo pijaków na ziemi. I matki piją wódkę. Skruszcie sumienie wasze i serce wasze i waszą duszę. Byście żyli spokojnie i byli cierpliwi. Byście mieli dużo cierpliwości. I bądźcie wrażliwi. Zawsze pokora. I miłość i cierpliwość. I to serce wasze. Niech promieniuje wasza dusza. Żeby była wasza dusza wszystkich dzieci jak tabernakulum. Bo tam mieszka mój syn, jego ciało i jego krew przenajświętsza. Byście wszyscy żyli w miłości Bożej.